Witajcie! W dzisiejszym odcinku opowiem wam o Half-Life Lost Coast, grze, którą każdy dostaje po zakupie Half-Life 2. Dlaczego powstała, co skrywa, o tym nie tylko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Half-Life Lost Coast to darmowa gra, którą otrzymuje się po zakupie gry Half-Life 2. Wydana została w 2005 roku przez Valve i zawiera jeden krótki poziom, który znajduje się w mieście Święta Olga. Pierwotnie poziom ten miał wystąpić gdzieś w rozdziale Highway 17. Poziom był w zasadzie ukończony, jednak brakowało mu jednego elementu – zgodności. Nie wiedziano, gdzie umieścić ten poziom, dlatego podczas tworzenia Half-Life 2 został odrzucony i nie pojawił się w oryginalnej grze. Poziom ten wykorzystano dopiero, gdy Valve chciało w jakiś sposób pochwalić się nowymi możliwościami silnika Source. W ciągu kilku lat udało im się zaimplementować do silnika technologię High Dynamic Range, w skrócie HDR. Znacznie poprawia cienie rzucane przez światło oraz poprawia kontrast, gdy byliśmy na przykład w ciemnym korytarzu. W tych czasach był to kolejny krok w rozwoju grafiki w grach i robił on ogromne wrażenie. Warto również skupić się na innych elementach, jakie dodali twórcy do Lost Coast. Jedną z ważniejszych opcji oprócz technologii HDR był tryb komentarza, który zawsze oferuje nam gra, gdy wybierzemy opcję rozpoczęcia nowej gry. Wówczas na mapie pojawiają się charakterystyczne dymki. Po kliknięciu przycisku użycia włącza się komentarz jednego z twórców gry. Opowiada nam albo o historii lokacji, albo o technicznych zmianach w grze. Najczęściej taki komentarz trwa około minutę i stanowi fajny element, który pozwoli nam zobaczyć grę od środka. Na końcu mamy funkcję przetestowania naszego sprzętu. Niestety wyniki otrzymujemy dopiero na końcu, a nie w trakcie gry. Gra składa się z jednego poziomu. Głównym elementem jest klif, na którym leży klasztor wraz z kościołem. Na wybrzeżu klifu oprócz małych statków znajdziemy ogromny wrak, który miał mieć pierwotnie jakieś znaczenie. Jednak oprócz tego, że przy wraku znajdziemy amunicję do rewolweru, to nic tam się nie znajduje. Odnajdziemy również rybaka, który powie nam o miejscu, w którym się znajdujemy. Nieopodal klasztoru na twardym lądzie znajduje się miasteczko Święta Olga, które jest regularnie bombardowane przez kombinat pojemnikami z headcrabami. Jako iż rybak dużo słyszał o naszej postaci, daje mu za zadanie zniszczyć wyrzutnię i uratować miasteczko. Pierwotnie trasa jest zapewniona przez drewniane schodki, jednak szybko zostaje zniszczona przez kombinat, więc gracz będzie musiał przedostać się przez trudniejszą trasę. Twórcom spodobał się pomysł, jaki wykorzystali podczas tworzenia pierwszego Half-Life, a mianowicie poziom z klifem. Spodobało im się to, bo przy takich etapach gracz musi uważać w każdą stronę, bo inaczej zostanie niemiło zaskoczony. Gdy gracz dotrze już do klasztoru i kościoła, gracz będzie musiał zniszczyć wyrzutnię. Gdy gracz odkryje, jak to zrobić i uszkodzi ją, uruchomi on alarm, który sprowokuje kombinat do interwencji. Pojawi się wówczas parę Combine Soldierów oraz helikopter. Po pokonaniu żołnierzy dostajemy amunicję do rakietnicy i stajemy do walki z helikopterem, który mogliśmy widzieć w rozdziale kanały. Po zestrzeleniu wroga i po wejściu do wózka zjeżdżamy na dół i po krótkiej rozmowie z rybakiem gra się kończy. Po wypuszczeniu gry recenzenci ocenili ją głównie pozytywnie. Spodobał im się pomysł trybu komentarza oraz graficznie gra stała na wysokim poziomie. Krytykowana była natomiast długość gry, którą dało się przejść dosłownie w kilka minut. Tak więc czym jest Lost Coast? Jest to eksperyment, który pokazał Valve, jakie funkcje graczom się podobają, a jakie nie. Nie wnosi ona nic praktycznie do fabuły, gdyż gra jest niekanoniczna. Trzeba na Lost Coast również patrzeć jako prezentację nowej technologii. Prawda, dzisiaj jesteśmy wręcz napychani zupełnie nową technologią odbijania światła, ale gdy gra się w Lost Coast, to warto mieć z tyłu głowy, Że w tym przypadku głównym założeniem było ukazanie czegoś na tamte czasy nowego. Finalnie oprócz tego, że HDR zaczął pojawiać się w każdej kolejnej grze Valve, to zaczął również pojawiać się tryb komentarza. Dzięki temu wiemy o wiele więcej o developingu epizodów czy innych gier Valve niż kiedykolwiek wcześniej. I to tyle, co chciałem wam opowiedzieć o Lost Coast. To był jeden z takich prędzej esejów niż jakiś filmik omawiający daną lokację, postacie i tym podobne. Zrobiłem tak, bo wolałem umieścić Lost Coast w jednym odcinku. Piszcie swoje sugestie co do następnych filmów. Widzimy się w piątek. Cześć!